Suddenly piece yourself back together now. Now, what's your vision?
Ona Zbigniewa Wodeckiego nie radzi sobie z jego śmierci. dwudziestego drugiego maja minęła pierwsza rocznica śmierci Zbigniewa Wodeckiego sześćdziesiąt siedem. Z jego odejściem najtrudniej pogodzi się kreska żonie artysty. Na potrzeby Fundacji imienia Zbigniewa Wodeckiego córka Katarzyna Wodecka-Stubbs, czterdzieści cztery L. Przegląda materiały filmowe w archiwach T V P, na których zostały utrwalone jego występy. Wspólnych Z D J z ojcem na razie nie jest w stanie ogląda. Oglądam go jako młodego, wesołego faceta o świetnym głosie. Czasem odkrywam tat na nowo, mówi w jednym z ostatnich wywiadów. Naszych prywatnych Z D J z wakacji i z uroczystości nie mógł ogląda. W rozmowie z na Ywo wyjawia, kreska E najtrudniej pogodzi się z odejściem Zbigniewa mamie Krystynie. W domu, który kiedy tetnip, miechem, muzyk, pozostawa pustka. Tata bywa w Krakowie dwa trzy razy w tygodniu. Mama bywa przyzwyczajona do takiego trybu ich kreska życia. Z D kreska Y Basi tego nauczy, przecie kreska mieli debugista kreska map kreska ecki. Cały czas jest dzip, grab, ale kiedy ju kreska wraca, wtedy kolacjowali my, spotykali my się. By stadnym C Z bowiekiem, mówi Katarzyna. Nieobecność Zbyszka jest jeszcze bardziej dotkliwa w wiejskim domu artysty w Winiarach. Map kreska onkowie lubili wspólnie spędzać czas na łonie natury. Wstawali wcześnie, Krystyna parzyła poranny kaw, a Zbyszek wychodzi z domu na bosaka i wiczy G R na T R P C. Ciesz się, kreska M O G wraca do tego zacisza. Skowronki, piewaj, kreska apki rechoci zawsze kto czeka, mówi po swoim raju na ziemi Wodecki.
Tej wiosny wdowa sama przyje kreska D kreska A do wiejskiego domku. Cho ogromnie brak jej M kreska A, stara się robi to wszystko, co sprawia bo mu rado. Jak co roku zasadzi ba pomidory malinowe, które uwielbia Zbyszek, kalarep i ziemniaki, zdradza osoba z otoczenia rodziny. On to wszystko bardzo docenia. Lubi wiejskie klimaty, wie kreska e mleko, które kupowali u sąsiada, dodaje rozmówca. Wdowa po muzyku nieprędko odnajdzie się w nowej rzeczywistości. Pocieszenie znajduje w działalności w stowarzyszeniu jego imienia. Pani Krystyna cieszy się tak kreskę E, kreska E muzyka, którą po sobie zostawi, w ci porusza ludzi. Z inicjatywy jej córki Kasi i fanów Zbyszka na początku czerwca w Krakowie odbędzie się Wodecki Twist Festival. Organizatorzy chcieli, by aktywnie w nim uczestniczyła, ona jak zwykle wolała trzyma się z boku.